Jako jedna z pierwszych instytucji finansowych w Polsce opublikowaliśmy plan transformacji dla sektora energetycznego i sektora nieruchomości mieszkaniowych. Tam wskazaliśmy realne cele długoterminowe na dekarbonizację naszego portfela. W ramach naszej strategii chcemy wspierać klientów w realnych działaniach, finansować ich procesy dekarbonizacyjne. Żeby to się udało, to przede wszystkim trzeba ambitne cele określić w strategii E S G, która jest integralną strategią biznesową P K O B P. Omnibus, poluzowanie regulacji nie oznacza odejścia od celów klimatycznych. Zmieniamy optykę z raportowania z biurokracji na realne działania w zakresie wsparcia transformacji energetycznej. Najpierw skupiamy się na budowaniu świadomości klientów w zakresie tej potrzeby transformacji energetycznej, później umożliwieniu korzystania z narzędzi, dajemy kalkulatory śladu węglowego, wskazujemy dotacje na przykład na audyt energetyczny, gdzie klient może zauważyć, zaobserwować, co jest źródłem wysokich emisji, wysokich kosztów energii w jego firmie i dopiero na końcu jest finansowanie. Tutaj przepisem na sukces będzie taki kompleksowy model obsługi klienta, trochę prowadzenie tego klienta za rękę, żeby klient patrzył przez pryzmat korzyści i czasami podchodził do tego procesu stopniowo. Może zacząć od wymiany oświetlenia na L E D, od wymiany maszyn energochłonnych, od budowy własnego O Z E z magazynem energii. Ważne, żeby klient rozumiał, że transformacja energetyczna jest to czynnik wspierający konkurencyjność. Bez transformacji energetycznej po prostu wypadnie z łańcucha wartości, będzie niekonkurencyjny i w długim terminie mu się to nie opłaca.